Cześć kochani, witam Was serdecznie. Jak widzicie, aparat wrócił z serwisu i chyba ma się dobrze jak na razie. Okaże się to yy, może po tym filmiku. Jak na razie działa dobrze, nie odmawia mi współpracy i bardzo się cieszę z tego. Yy, także postanowiłam yy, nagrać dla Was nowy filmik. Yy, tym razem będzie to tak, żebyście trochę odpoczęli od mojego gadania. Będzie to troszeczkę krótki filmik, yy, znaczy krótszy niż, yy, niż ostatnie moje filmy, bo ostatnio się okazuje, że nie potrafię jednak się powstrzymać i mimo że bardzo się staram, te filmy są strasznie długie. No cóż, <laughs> więc teraz postaram się troszeczkę krócej, tym bardziej, że filmy z serii ostatnio przeczytałam książkę zazwyczaj są trochę krótsze. To też dlatego, że ja nie chcę za bardzo mówić i zdradzać, o czym książka jest. Ja osobiście na przykład tego nie lubię i nigdy nie czytam nawet tego, co jest z tyłu. Nie powiem, że nigdy. Zazwyczaj nie czytam tego, co jest napisane tutaj na, na tyle książki. Ewentualnie zerknę na, na pierwsze zdania, żeby sprawdzić, czy to jest, nie wiem, kryminał, komedia, romans, czy o czym ja w ogóle będę czytała. Zazwyczaj kieruję się po prostu, jeżeli nie znam autora, kieruję się okładką i tytułem i tak staram się dobierać książki. Nie lubię wiedzieć, o czym będę czytała. Jestem dziwna może, ale po prostu nie lubię. Ja dopiero jak skończę czytać książkę, to wtedy sobie czytam, co tutaj było z tyłu napisane i sprawdzam, czy to w ogóle miało jakiekolwiek odniesienie do tego, co działo się w książce, bo wiele razy było w ogóle tak, że y, kiedyś czytałam te opisy z tyłu i było tak, że biorę sobie książkę, czytam i je, to będzie taka fajna książka. Po czym się okazywało, że ten opis z tyłu tak trochę nijak miał się do tego, co było w treści książki. Dlatego stwierdziłam, że, że jednak czytanie i sugerowanie się tym, co jest tutaj, nie ma większego sensu jednak. Więc tego nie robię. A dopiero po przeczytaniu książki y, sprawdzam sobie na przykład czasami recenzje w internecie, co ludzie myśleli o tej książce, o czym ona w ogóle jest i czytam sobie właśnie to z tyłu. No, tak właśnie mam. Więc y, może zacznijmy w końcu o temacie tego filmu. Tematem tego filmu będzie książka Agaty Christie. No, współpracujesz czy nie współpracujesz? No. Morderstwo w Orient Expressie. E, ogólnie ym, to jest w ogóle książka, która była dołączona do, y, do jakiejś gazety, więc kosztowała, nie wiem, dziesięć złotych razem z gazetą. Moja mama kupiła gazetę, a książkę zostawiła mi na biurku, więc bardzo się cieszę z tego, że mogłam ją sobie przeczytać. To była w ogóle cała seria, to jest tom pierwszy, a A można było całą serię książek Agaty Christie sobie zebrać w takim właśnie ładnym, pięknym wydaniu. Ja mam tylko tą pierwszą część, ale to nie jest y, pierwsza książka Agaty, którą przeczytałam. Ja ogólnie bardzo, bardzo lubię książki Agaty. Wydaje mi się, że ona pisze w taki sposób, że faktem jest, że jeżeli na początku jest sporo bohaterów i musimy każdego bohatera poznać, to trzeba trochę wysilić mózgownicę, żeby pamiętać o tym, kto jest kim i co było na początku, bo to zazwyczaj jest dosyć istotne później yy, na końcu. Tak, i dla mnie Agata jest ogólnie majstersztykiem, jeżeli chodzi o pisanie kryminałów i uwielbiam jej kryminały, bo są naprawdę zrobione w taki sposób, że szczęka mi opada i raz jeden, jedyny udało mi się odgadnąć, kto jest mordercą, a tak zawsze jest to dla mnie, zawsze jest to dla mnie szokiem, jak się okazuje, kto był pomysłodawcą całej tej afery, która miała miejsce. To jest, no, to jest niesamowite, nie wiem. Albo ja jestem po prostu takim debilem, który nie potrafi e, dedukować i wyciągać wniosków, dlatego jest to dla mnie zawsze szok i zaskoczenie. Albo to są naprawdę dobre książki. Jedyną osobą, którą znam, która jest w stanie po kilku tylko pierwszych rozdziałach odgadnąć mordercę, to moja mama. Dlatego czytanie dla niej tych książek nie ma większego sensu. Ona po prostu zawsze wie. Nie wiem, jak ona to robi. Nie wiem, skąd ona wyciąga takie wnioski, ale ona zawsze wie. Więc nie wiem, nie wiem, może jest kosmitą. Um, w każdym razie mi się udało to tylko raz, mimo że już mam różne strategie, że już podejrzewam osobę najbardziej podejrzaną, która ma największy motyw, albo podejrzewam osobę najmniej podejrzaną, która wydaje mi się, że w ogóle nie ma motywu, to tak, pewnie to będzie ta osoba, bo to zazwyczaj jest osoba, która jest dla mnie największym szokiem, ale nie wiem, w przypadku książek Agaty Christie to, to się nie sprawdza, w ogóle nie jestem w stanie, dlatego mi się tak dobrze to czyta, bo może gdybym przecież wiedziała od samego początku, podejrzewała tą osobę i zawsze by mi się udawało trafić w odpowiednią osobę, to nie byłoby to takie fajne. Tak. Więc cieszę się, że nie wiem. Ym, wracając do, do naszego morderstwa w Orient Expressie, główny bohater, czyli Herkules Poirot, wraca... Skąd on wraca? Po rozwiązaniu sprawy kryminalnej w Azji. Wraca do Europy i jedzie właśnie Orient Expressem, który jest wypchany różnego rodzaju i pokroju ludźmi, którzy stają nagle na środku w ogóle pustkowia w zaspie śnieżnej w tym pociągu i właśnie pewnej nocy ginie jeden z pasażerów. No to nie jest żadna zagadka, tam zawsze ktoś umiera. Więc, więc ginie jeden z pasażerów. I oczywiście, jako że Herkules Poirot jest na pokładzie, to zajmuje się całą tą sprawą.
I po prostu <laughs> zakończenie tej książki jest tak bardzo genialne, tylko że mm, to jest też kwestia tego, że tutaj jakby autorka nie do końca daje czytelnikowi pole do popisu, bo my nie wiemy tego wszystkiego, co wie Herkules, a on nie wszystko mówi, tylko część rzeczy ma w swojej głowie i dopiero nam na samym końcu wyjaśnia, dlaczego i jak on na to wpadł. Czytelnik nie miał właściwie szansy na to, żeby, żeby właściwie wytypować mordercę, ponieważ nie miał odpowiednich po prostu informacji, aby to zrobić, ale jednak w pewnym momencie padła taka sugestia, ale to padło tak po prostu delikatnie, że, że dopiero na samym końcu, kiedy poznajemy odpowiedź, zdajemy sobie sprawę, że rzeczywiście padło coś takiego, ale wtedy tego nie złapaliśmy i nie podchwyciliśmy w ogóle, bo wydawało nam się to zupełnie niemożliwe, a jednak. Ym, także było morderstwo, jest Herkules Poirot, jest zagadka, yy, są przesłuchania, są pytania. Wydaje się, że nie ma osoby, która miałaby jakikolwiek motyw, nie ma osoby, która nie miałaby wiarygodnego i potwierdzonego przez kilka osób alibi. Wszyscy, albo przynajmniej większość pasażerów pociągu widziała um, tajemniczą kobietę w czerwonym kimonie przechadzającą się um, korytarzem, ale nikt nie wie, kto to jest. Nikt z pasażerów nie ma czerwonego kimona. I właśnie, i jest ta zagadka, jest ta zagadka, której nie jesteśmy w stanie rozwiązać bez pomocy Herkulesa Poirot, który oczywiście jak zwykle, jak zwykle daje sobie radę i, i wspaniała książka, naprawdę. Ym, dosyć szybko się ją w ogóle czyta, bo ma takie fajne literki, dużo, dużo takich tam dialogów i przemyśleń i naprawdę, jeżeli lubicie kryminały, jeżeli lubicie Agathę Christie, jeżeli chcecie się odprężyć, bo to jest naprawdę króciutka, cieniutka, przyjemna, miła, lekka książeczka, którą naprawdę bardzo szybko się czyta. To jest dwa, trzy dni w autobusie i po wszystkim. Chociaż to jest jedna z tych książek, które w pewnym momencie już nie wystarcza czytanie w autobusie i trzeba jeszcze chwilę usiąść w domu, bo już jest ten moment, kiedy chcemy znać bardzo, bardzo odpowiedź. Znaczy, mówię w tym momencie o sobie. Ja ogólnie czytam książki w autobusie w drodze powrotnej z pracy do domu. I zazwyczaj jest tak, że jak już jestem w domu, to książkę odkładam i zajmuję się innymi rzeczami. Czasami jednak książka jest tak wciągająca i na tyle interesuje mnie i ciekawi, co się stało dalej i o co w ogóle chodziło, że nie jestem w stanie wziąć się za nic innego, tylko po prostu muszę skończyć czytać. Tak było w przypadku tej książki, także bardzo, bardzo, bardzo polecam. A następną książką, o której będę mówiła, jest książka pod tytułem Trucicielka Erika Emanuela Schmidta.
Tak. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy filmik. Cieszę się bardzo, że mam już z powrotem mój nowy aparat i jakość jest, wydaje mi się, że dosyć zadowalająca. E, także dziękuję bardzo, że mnie oglądaliście i do zobaczenia w następnym filmiku. Buziaki, pa pa!